Witam serdecznie, Odyn z tej strony, moi drodzy, kolejny odcinek i kolejne przygody. I w dzisiejszym odcinku na sto procent będzie Twierdza Modlin i poszukiwania na tej Twierdzy Modlin i cały ten zlot. Będzie to trwało trzy dni, więc pewnie z jakieś dwa trzy odcinki wam z tego nagram. E, natomiast przed Twierdzą Modlin muszę tam dojechać, muszę się spotkać z saperem i muszę wam opowiedzieć o tej śrubie, bo kto oglądał poprzedni odcinek, to wie, że na samym końcu okazało się, że te dźwięki w tym moim dziadku były spowodowane tym, że śruby od stworzenia, Boże, od, od piasty nie było. No i już jest. I auto jeździ. I się w ogóle nie odzywa. Ale jeszcze będę musiał to sprawdzić. Ale to później. Dziadek zapalony. Jedziemy na Łodyńce napełnić się wodą. Bo jest gorąco. I trzeba się wykąpać czasami. Dojeżdżamy do Łodyńcu. Baniaki z wodą. Trzeba to brać i lać. Napełniamy. Połowa już napełniona. Dzień dobry. Młody mówi, że musimy wziąć A T Pro na Modlin, bo młody też jedzie.
Na Modlin. Zrobiła się awaria.
I zrobiła się awaria. To jest detektor, którego kupiłem, już nie pamiętam. Na pewno starzy widzowie stali pamiętają, ale ta sztyca, co żeśmy nie próbowali robić, tak zapiaszczona, że nie ma szans.
Pamiętam.
I może ją trzeba poprosić, no ale przekładka na sztycę z dwieście pięćdziesiątki.
Może ją trzeba ładnie poprosić.
E, a bierzemy ją, bo e, klient chce sobie zobaczyć A T Pro. Akurat na Twierdzy Modlin też będzie. Także sobie zobaczy. Zobaczcie moją sztycę starą, a czyli tą sondę. Kiedyś mi się przedziurawiła i ją z silikonem, z czymś tam zakleiłem. I działa. Trochę cięższa. Wielu z was pamięta, jaką przypadłość miał Gareth A T Pro. Ciężar. I z tym jeszcze cięższy był, ale ja w wodzie chodziłem, także tego nie czułem. Dobra. Woda. Woda spakowana, można powiedzieć. To wyrównać. I jeszcze, jeszcze tamtę wodę i nie wiem, czy się wyrobię w ogóle. Zobaczcie. Trzy lata w tych klapkach chodzę. I w końcu się przedziurawiły. Za trzy funty z Anglii. Custom. Ja chcę program, program Pro Zero. Pro Zero. Trochę się wzbudza. Nawet nie trochę, tylko bardzo. To jest po prostu tyle rzeczy. O! A to czemu nie, nie daje?
No. dziewięćdziesiąt dziewięć. Zobaczcie, bije na dziewięćdziesiąt dziewięć, bo to jest aluminiowe i nie sygnalizuje. Tak samo jak ze skarbem. Uchwyt Garretta A T Pro i tak jak się z tym detektorem chodzi, to jest katastrofa. Okej, jedziemy do sapera, już jestem i tak spóźniony, cholera. Tych klapków nie kupię. Na twierdzy Modlin będę łaził z dziurawymi. Dzięki. No i już jestem na Jurze. Chwila, moment i będę się widział z saperem. Kogo ja tu widzę? Kituch od saperza, kituch od saperza, kituch od saperza. Szybki ogar przed wyjazdem. Dan. Idziemy powkurzać kota. Du, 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 du. Co to za mysza? Czemu się myszy boisz? Czemu się myszy boisz? Masz, powąchaj myszę. No goń myszę, no. No ty już jesteś staruszek, kocur. Ty już jesteś staruszek. Wiecie, jak on zmalał? No i już jesteśmy w trasie. Przed nami jakieś trzy cztery godzinki. Na dwudziestą drugą pewnie będziemy, chociaż muszę jeszcze uderzyć z, sap-, z saperem do jakiegoś sklepu większego, żeby te klapki kupić. Jakieś może buty takie lekkie. Podjechaliśmy jeszcze na stację paliw. Saper kupił płyn do spryskiwaczy, też se kupię. A tu proszę bardzo, Juras, siema. Juras Burger, tutaj jakbyście podjechali na Orlena. Mamy godzinę dwudziestą trzecią i jesteśmy już prawie na miejscu. Ale jestem śpiący. Jesteśmy na miejscu. Wiem, że nic nie widać, ale jutro zobaczycie coś zarąbistego. Tu się saper, saper ustawia do snu. Widać jego jeepa. I co? Kto zapalił światło? Mamy godzinę ósmą trzydzieści rano i w pełnej okazałości widzicie bramę Napoleona Bonaparte. E, I jak przyjechaliśmy tutaj o godzinie dwudziestej drugiej tam chyba trzydzieści, to przywitał nas tutaj Piotr Duda z stowarzyszenia i macie teraz nazwę, bo zabijcie mnie, nie pamiętam. E, I bardzo mocno nam poopowiadał o tym obiekcie.
No i powiem wam, że jest ekstremalnie wielki i z tego co mówił, jest jedną z największych twierdz, jak nie największą twierdzą, fortyfikacją na świecie. My się znajdujemy teraz w tym miejscu, gdzie jest ta brama Napoleona Bonaparte. Tutaj zresztą jest mural z nim. <clears throat> Tutaj jest ujście Narwi do Wisły. I tam jest spichlerz. Proszę bardzo. Krzyżówka rzek. I ten spichlerz. I Piotr mówi, że no tak jeszcze może z trzy cztery lata postoi, a potem może wpaść do tej, do wody na wprost tam, dokładnie. Są tu pozatopiane jakieś barki, e, pełno militarki, ekstremalnie pełno militarki. Pójdziemy z saperem później na brzeg, popatrzeć, czy coś tam idzie znaleźć na oko. E, same poszukiwania będą dopiero w dniu jutrzejszym, to będziecie mieli, to będziecie mieli oddzielny zupełnie odcinek z tego, bo e, ja nie byłem świadomy, gdzie ja w ogóle jadę i jak, jakby to powiedzieć, z jakim rozmachem chłopaki chcą tutaj zacząć działać na tej twierdzy. Ogólnie tak. Y, przyjechaliśmy tu w nocy i ja nie mam pojęcia, jak się stąd wydostać. Mam stąd sześćset pięćdziesiąt metrów do, do tego, do paczkomatu, bo muszę odebrać paczkę. <laughs> I chyba będę musiał jakoś ostro naokoło jechać. Byłem przed chwilą dokładnie w tym. I tu była ta brama. A dało się stąd wyjść, wystarczyło zejść na dół. Dobra. Tutaj wiem, że jest ścieżka wokół rzeki. I może mi się uda obejść to jakoś. I wyjść stąd. Ilość cegieł, z których jest to stworzone, robi wrażenie. Ja idę już jakiś, od jakichś piętnastu minut i szukam wyjścia. A to cały czas są te mury tego i jeszcze jakieś budynki. Z tego co, z tego co wczoraj Piotr mówił, to tu własną piekarnię mieli, jakieś cztery cegielnie. Każda brama, każda brama miała, jak to budowali, własnego kowala. Kota znalazłem. Tutaj jakieś coś dziwnego. Ile tu jest rzeczy pewnie poukrywanych. Czarny kotek, a dziki?
Jest paczuszka, załatwiona sprawa. Przy okazji taktyczne zakupy. I wracamy teraz znowu z buta z dwa kilometry. Wróciłem do obozowiska i kroimy. To chyba znaki dla tych, co płyną. No tak średnio pewnie je widzą. E, mniejsza z tym, idziemy z saperem. Saper zaraz dojdzie. I te pająki. E, poszukać tutaj na oko, bo jest bardzo niski stan wody. Tutaj nas jeszcze Piotr przestrzegał, żeby uważać, bo są osuwiska i zwaliska. Zobaczymy, czy coś znajdziemy na oko. No to ewidentnie kiedyś był pomost. Pełno różnych rzeczy. Metalu, nie metalu, ale głównie to, co widzicie. To jakaś blaszka, ala tamiza, cholera. Ala tamiza. Taka masa przedmiotów, w ogóle ciężarki ołowiane sto gram. Taki sobie leży tutaj po prostu. Komuś upadł pewnie kiedyś. No masa jest tych przedmiotów. Tutaj tylko chwilę popatrzałem. Zobaczcie, ile tu jest tego. Jakieś takie dziw-, dziwadła. No, coś się na pewno uda fajnego znaleźć. Od razu głęboko tam jest, panie.
To myślę, że te wszystkie to, co tu jest, to ten nasyp, są takie bardzo, ale to bardzo stare śmieci.
No. Ja, bo to cały czas ten brzeg, erozja non stop.
Tak, ktoś tutaj przywozili, przywozili jakieś gruzy, żeby to...
To ta swoją drogą. Saper ma cel znalezienia kuli armatniej, a ja chcę znaleźć monetę jakąkolwiek. Ja się będę skupiał na tych małych rzeczach.
Na razie mam nabój, ale z tego, gazowy.
Gazowy, o to jak, jak w Anglii się faktycznie czuję. Bo to tam tego jest pełno. Tych C O dwa.
Słuchaj, co masz?
Chyba jakiś łańcuch srebrny.
Co?
Chyba jakiś łańcuch srebrny. Albo nie, bo to z jakichś galotów jest taki sznurek, tylko wiesz, wygląda. Człowiek już wiesz.
Dwumetrowy.
Ja.
Guma.
Co chwilę fragmenty zbrojonego drutu. Teraz tu proszę bardzo. Grzybyczek. Kolejny fragment drutu. Taka masa. Taka masa, że to jest szok. Tu jakieś gwoździe. Tam idzie za dwa zero. Jakieś okucie czegoś zdobione. Takie dość fajne. A tu teraz popatrzcie, ile tego gruzu. Boże, ile tego, wiecie, zbrojonego drutu.
Że tej wody tu jest chłopie parę metrów do góry.
Taki kamień z żyłami kwarcu chyba znalazłem teraz. A teraz tu widzę wędkarską rzecz. Boże, się zląkłem. Koszyk. Ale jeszcze coś zielonego było. Dokładnie to. I chyba, no, to przepon chyba tak to się nazywa.
<laughs> Kolejny koszyk wędkarski. Ups. Ups i ups. Wiedza z serii nikt nie potrzebował, a każdy będzie dziękował. Tak wygląda korzeń. Dokładnie tak. Od tych lilii, czy co to, to tutaj jest. A tak wyglądają druty. A nie, wędkarskie znowu jakieś rzeczy. Ręką ludzką wykonane to zostało. Z buta. Przecież za szerokie na buta. Koło puszki. Oj, z puszeczki już nic nie zostało, się skruszyła. Saper już poszedł, a ja znalazłem to, po co tu przyszedłem. E, zadzwonił do mnie Jagoda z Kidziałem, że już jadą tutaj. I tak się kręcę, gadam, kręcę, tak patrzę, patrzę, patrzę. I taka blaszka tu leżała. Mówię, podniosę tą. Ty, tu jest druga. Nie, to jest akurat łuska po karpiu chyba, po czymś takim. Ja. Ale to jest na sto procent moneta. I zaraz będziemy czyścili i sprawdzali, co to jest. Ale widzę, że to już jest chyba P R L. No. Zaraz wyczyścimy, zobaczymy. Albo nie? Cholera wie. Czyścicie razem ze mną, co to jest? dwadzieścia złotych. Ale to jest miedziana moneta. Co to, to, to? No, czterdziesty dziewiąty. czterdziesty dziewiąty rok. I to jest chyba pięćdziesiąt groszy miedziane. Jakie to jest gigantyczne. Brama Napoleona, my tu spaliśmy. Taras widokowy. Tutaj ta warownia, czerwona wieża. Tutaj patrzcie, dwa kilometry ponoć długości to ma. Brama Dąbrowskiego, Prochownica. Tutaj w ogóle stacja gołębi pocztowych. Jeszcze tak mega z lotu ptaka spróbuję to wam pokazać. I to wszystko wokół tego. Tutaj to wszystko jest jeszcze powiązane z tym. Tutaj widać te umocnienia, te wały, to wszystko do tego, nie? A tu jest lotnisko. Ta, tu już jest lotnisko Modlin. Zmieniliśmy trochę miejsce, bo <clears throat> za gorąco tam było w tej patelni. To jest to, czego potrzebowałem. A teraz będę siadał do montażu. Potem jadę po buty. Zresztą zobaczycie, co się będzie działo. Saper mi chce rozwiązanie dla mnie na zimę pokazać, jeżeli chodzi o wodę.
Tada! Grzałka. Grzałka to jest... Zapomniałem, jak ona się nazywa. Ona ma taką ciekawą nazwę. Działa na tej zasadzie, że po prostu czym większa temperatura, tym mniej, mniejszy wtedy jest pobór.
Temperatura wody, tym mniejszy pobór.
Chyba podobnie jest z solarem, nie? Czy solar...
I patrzcie, no chyba też tak jest.
No.
Ty se tu to otwierasz?
Znaczy nie, akurat przez całość otwieram, bo tu mi się prawie, że wiesz, mogłoby się zmieścić.
Aha, ale to przez to, no ta.
Mógłbym na stałe zrobić. Ale ja tylko, wiesz, żeby w innych urządzeniach używać.
No. No i co, wkłada się półtorej godziny i ma się ciepłą wodę do kąpieli.
Półtora godziny. Tak, i nie muszę się z żadną kuchenką, wiesz, podgrzewać tego.
Zarąbista sprawa, naprawdę.
Mogę jeszcze dwie takie podłączyć.
E, wyślesz mi link do tego?
Jasne.
Bo to wy, przychodzi bez, bez tej.
Bez tej beztyczki, żeby sobie zarobić do czego chcesz, ale już zarobione końcówki są, wiesz, ona tam chyba kosztowała sto pięćdziesiąt złotych czy sto trzydzieści, ma dwieście czterdzieści watów.
Bez wtyczki.
dwieście czterdzieści watów, no.
Fajna pancerna grzałka i wiesz. To z takich patentów tych, wiesz, po, po grzałki. Ale nie wiedziałem nawet, że są te kuchenki takie do kampera. Kuchenki indukcyjne, nie? Malutka taka płyta indukcyjna, osiemdziesiąt złotych.
Na prąd?
No.
I ile wat?
No możesz sobie regulować. Spokojnie na tym sinusie, znaczy na tym, na tym przetwornicy, co ja mam tam osiemset, możesz zrobić siedemset, sześćset, osiemset, tysiąc, dwa tysiące, zależy jaką masz przetwornicę.
No.
Ale to jest fajne, bo wiesz, zapominam o, o świecie, nie muszę się martwić tym, że będę miał jak przygotować ciepłą wodę, nie? Wrzucam i wiesz, i robię swoje.
A w ogóle to się przywitaj z widzami.
A nie, a nie, nie pierwszego odcinka, dobra, no to witam, witam serdecznie widzowie Odyna.
Przyjechał pan z kosiarką, taką wielką na traktorze i mówi, że nas wpuści na pole namiotowe i nie będziemy musieli wyjeżdżać w tamtą stronę, tylko nas wpuści tą bramą napoleońską. Także jedziemy. tysiąc osiemset trzydziesty szósty. Made, made by Napoleon Bonaparte. Proszę bardzo, twierdza Modlin. I jedziemy na pole namiotowe, gdzie będziemy przez, przynajmniej ja będę przez dwa, trzy dni stacjonował. Ja, tak to wygląda w środku. Tu jakaś centrala chyba była, czy coś. I tu będą poszukiwania gdzie niegdzie. Nawet nie wiem gdzie jeszcze. Jakie to jest wielkie w środku. Saper jedzie, jedzie. Jeszcze przez jedną bramę automatyczną przejeżdżamy. Zmieścimy się tu, zmieścimy. Hopla. Nie wiem, czy dobrze widzę, ale to wszystko jest oszczelane, te mury. Ostrzelane, przepraszam, przepraszam, nie oszczelane, tylko ostrzelane. Jadę po buty i tutaj jest Narew. I tam łączy się dalej z Wisłą.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
I idziemy kupić buciki. Chciałem zrobić testy. Kroksy yy, za trzy funty kontra kroksy firmowe za sto dwadzieścia złotych. Ile wytrzymają, bo te wytrzymały prawie że trzy lata. E, tylko że tutaj są tylko czterdzieści cztery i takie sobie kupię, bo to są czterdzieści pięć, ja bym potrzebował czterdzieści sześć. Trochę są mniejsze, ale czterdzieści pięć chyba będą no, trochę małe, cholera, ale jak wcisnąć, może się rozchodzi. Tu-du-du-dum, tu-du-du-dum. Do widzenia, jak ktoś chce to. <laughs> Już miałem taką sytuację, że mi klapki kradli, nie wiem czy specjalnie, czy nie, ale muszę zobaczyć, ile one przeżyły. Zobaczymy, ile te przeżyją. A to, a to tam wyjściowe, żeby były jakieś też. To, to jest to, miałem kupić, miałem kupić saperowi dwie bułki, dwie bagietki, a kupiłem coś takiego. Pozdrawiam serdecznie panią z Kauflanda tutaj. Jedziemy.
Wróciłem już do twierdzy i przyjechał Tatulo, i przyjechał Piotr Duda i, i, i kilka osób jeszcze. I tu gdzieś będzie, będziemy stawać w tych koszarach, barakach, jakiś, nie wiem, w czymś. Ale klimatyczne miejsce. I tu spędzę trzy dni. <laughs> Tutaj, co to, to, to. Będzie jeszcze zwiedzanie. Jest Tatulo. Jedź do przodu, jedź, panie, jedź, jedź. Jedź, jedź, jedź. Ale mi się tu podoba, ale sobie tutaj zrobimy koczowisko, nie? Ojciec? Koczowisko. Jeszcze przyjedzie dużo osób, będzie, będzie zarąbiście. Idziemy tu do dziury zobaczyć, co tam jest. Saper już tam wlazł. Co tutaj jest? Uuu. Uuu. Uuu, nie podoba mi się tu, ja cię kręcę, testuję moje fenomenalne powierzchnie tnące. Saper pieniążkę znalazł dziesięć groszy chyba.
Mmm, współczesne?
Ups. Współczesne dziesięć groszy. Jesteśmy w środku. To jest jakieś zebranie teraz i można sobie popodziwiać wielkie kozy. Ruszt. Ha, jedna koza. Kurde, tu trzeba uważać, bo tu się mogą zawalić. Tu jest druga koza, a tu widziałem, że są prysznice na dole. Coś zarąbistego. Świetnie. Tutaj jest zejście. Tymi, tymi schodkami. A bo to tam na dole jest. Git majonez, super. Dostaliśmy od organizatora łopaski, żebyśmy mogli tutaj włazić. Kaj nam się podoba. Nawet na to. Nie no, tu zostaliśmy przez trzy. Przestrzegli nas, żeby nie włazić na ten mostek, bo może spaść. No nie wygląda zbyt ładnie. I wpinka. Zapomniałem wam nagrać pożegnania we wczorajszym dniu, także nagrywam teraz. Mam nadzieję, że się podobało. W kolejnym odcinku mocne poszukiwania. Będzie nas tutaj około stu poszukiwaczy, także na pewno na tych dwunastu czternastu hektarach, które są dostępne do poszukiwań, coś wyjdzie. Ale to w kolejnym odcinku. Jeżeli to wam się podobało, możecie zostawić pierdoły. I tyle. Trzymajcie się. Cześć.